Zima w górach potrafi oczarować pięknem ośnieżonych szczytów, wzniesień czy lasów, lecz za tym pięknem kryje się też nieprzychylny, wymagający klimat. Nasze okna i drzwi projektujemy z myślą o skutecznej ochronie przed ekstremalnymi warunkami. Od niskich temperatur po potężne podmuchy halnego wiatru. W surowych górskich warunkach równie ważny jest montaż. Solidne łączenia mechaniczne zapewniają odporność na działanie sił zewnętrznych, a odpowiednie uszczelnienie pozwala zatrzymać ciepło w domu. TylkoTYLKA. Przez okno do domu.